Moi drodzy przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, zbliża się 21 marca. To jest dzień równonocy marcowej. I teraz będzie przekaz od istot świetlistych na temat tego, co się dzieje i co będzie się dziać. Perspektywa pomocy podczas równonocy marcowej 21 marca 2022 roku. Istoty światła w sferach oświęconej prawdy ujawniają nam, że w sercach i umysłach miliardów ludzi na całym świecie zachodzą bardzo pozytywne zmiany, gdy z szokiem i przerażeniem obserwujemy wydarzenia rozgrywające się na Ukrainie. Zbiorowe skupienie się ludzkości na nieświadomym bólu i cierpieniu zadawanym naszym siostrom i braciom otwiera serce ludzi w niespotykany dotąd sposób. Tworzy zbiorowy kielich świadomości, przez który dominująca ludzkość wzywa w modlitwie do boskiej miłości, pokoju, miłosierdzia, współczucia i kosmicznego przebaczenia. Jam jestem obecność każdego człowieka aktywuje naszą wewnętrzną wiedzę i nasze wspomnienie o jedności całego życia. Przyspieszone przebudzenie mas przenosi się teraz na wyższy poziom. Stwarza to święta przestrzeń dla napływu boskiej interwencji przekraczającej największe oczekiwania nieba, które nastąpi podczas równonocy marcowej. Poniżej znajduje się to, co Towarzystwo Niebios powiedziało nam o tej boskiej interwencji. Teraz, gdy mieliśmy kilka tygodni na przyswojenie potężnego napływu kosmicznego przebaczenia, które otrzymaliśmy podczas Igrzysk Olimpijskich w lutym oraz niesamowitego światła, którym zostaliśmy pobłogosławieni, gdy jednocześnie wstąpiliśmy przez wrota wodnika. Ścieżka została oczyszczona na kolejny krok w znacznie przyspieszonym procesie wzniesienia Matki Ziemi. Towarzystwo Niebios podziela fakt, że planetarna sieć boskiej miłości Matki Ziemi, którą pracownicy światła współtworzyli od ponad 50 lat, jest teraz gotowa i zdolna wytrzymać nowe i nieskończenie wyższe pulsacje boskiej miłości naszego Boga Ojca Matki.
Dzięki połączonym wysiłkom nieba i ziemi planeta ta osiągnęła częstotliwość wibracji w 2001 roku, która pozwoliła naszemu Bogu Ojcu Matce tchnąć w naszą planetarną sieć boskiej miłości najwyższy aspekt ich miłości, jaki ludzkość mogła bezpiecznie uzyskać. Ten aspekt boskiej miłości jest znany w całym stworzeniu jako płomień przemieniającej boskiej miłości. Przez ostatnie 21 lat planetarna sieć przemieniającej boskiej miłości Matki Ziemi błogosławiła całe życie na tej planecie i cudownie pomagała ludzkości w naszym procesie przebudzenia. Teraz z powodu pozornie cudownych zmian, które niedawno miały miejsce w ziemskich ciałach ludzkich, Królestwie Żywiołów i Matce Ziemi, wibrujemy z częstotliwością światła, która pozwoliła naszemu Bogu Ojcu Matce bezpiecznie tchnąć w naszą planetarną sieć przemieniającą boską miłość nieskończenie wyższych częstotliwości ich miłości, która jest znana całemu stworzeniu jako wszechogarniająca boska miłość. Wszechogarniająca boska miłość Boga nie tylko obejmuje przemieniającą boską miłość, ale nieskończenie przewyższa te częstotliwości światła i podnosi ludzkość na wyższe częstotliwości miłości Boga, niż mogliśmy kiedykolwiek doświadczyć. W 2021 roku pracownicy światła wspólnie po raz pierwszy stworzyli pole kwantowe o bardzo delikatnych częstotliwościach początkowych wszechogarniającej boskiej miłości. To pole siłowe światła delikatnie obejmuje Ziemię, przygotowując każdą cząstkę i falę życia na poziomie komórkowym do napływu światła, które zaleje Ziemię podczas zbliżającej się równonocy, która nastąpi 20-21 marca 2022 roku. Kompania Niebios dała nam aktywność światła, która zapoczątkuje potężny wyczyn ponownej kalibracji sieci planetarnej boskiej miłości Matki Ziemi z częstotliwościami przypominającej boską miłość do oszałamiających pulsacji wszechogarniającej boskiej miłości naszego Boga Ojca Matki.
Ten napływ światła będzie się nasilał, gdy będziemy przechodzić przez dni poprzedzające, podczas i po równonocy marcowej. Fizyczny obraz planetarnej sieci boskiej miłości Matki Ziemi jest energetycznie bezpośrednio związany z siecią boskiej miłości Matki Ziemi. Oznacza to, że każdy obraz tej sieci planetarnej, bez względu na to, gdzie się znajduje na planecie, będzie jednocześnie wywyższony i trwale zakotwiczony w transcendentalnych falach wszechogarniającej boskiej miłości Boga. Ponieważ jesteśmy kierowani przez tą działalność światła, przez naszą Jam jestem obecność. Jam jestem współtworzącą planetarną sieć Ziemi o wszechogarniającej boskiej miłości. Jam jestem głęboko wdychającą i wydychającą. I jam jestem skupiącą całą moc mojej uwagi i moich boskich intencji na tej aktywności światła, gdy wchodzę do środka, do boskości płomienia mojego serca. Jam jestem moim jam jestem obecnością. I jam jestem jednym z obecnością każdego mężczyzny, kobiety i dziecka na ziemi. Kolektywna jam jestem obecność ludzkości teraz łączy się w jedną świecącą się istotę światła, która uspokaja Matkę Ziemi i całe życie, które się na niej rozwija, w boskości naszych połączonych płomieni serca. Jak jeden głos, jeden oddech, jedno bicie serca i jedna energia, wibracja i świadomość czystej boskiej miłości. Wzywam mojego Boga, Ojca, Matkę i legiony światła w całej nieskończoności. Umiłowanie, wyjdźcie naprzód teraz. Jam jestem jedna z tymi wszystkimi wspaniałymi mocami światła. W moim szczerym wezwaniu serca ci bezinteresowni posłańcy Boga z radością przyszli, aby pomóc zbiorowej jam jestem obecności ludzkości wywyższyć planetarną sieć Matki Ziemi, przekształcając boską miłość w zupełnie nowe częstotliwości i boskie pulsacje wszechogarniającej boskiej miłości naszego Boga Ojca Matki. Ten dar boskiej miłości od naszych rodziców chrzestnych Nabierze rozpędu w dniach poprzedzających, podczas i po otwarciu portalu światła, który rozszerzy się do pewnej szerokości podczas równonocy w dniach 20-21 marca 2022 roku. Z powodu zmian zmieniających życie, które zaszły w ziemskich ciałach ludzkości w ciągu ostatnich kilku lat, ta niesamowita częstotliwość wszechogarniającej boskiej miłości Boga jest teraz dostępna dla każdego mężczyzny, dla każdej kobiety i dziecka na naszej planecie Ziemia. Ten potężny napływ światła zostanie skalibrowany w planetarnej sieci Matki Ziemi poprzez w pełni zintegrowaną obecność Jam jestem obecnością każdego człowieka i nowo przywróconej nieśmiertelnej zwycięskiej trzypłatkowej płomień w każdym sercu. Umiłowanie Legionu Światła. Proszę Was, abyście zabrali każdy elektron cennej energii życiowej zużywanej przez ludzkość w tym świętym czasie. Oczyśćcie tę energię mocą i mocą tysiąca słońc za pomocą nowych częstotliwości słonecznych 5D, fioletowego płomienia kosmicznego przebaczenia Boga. Wplećcie tę oczyszczoną energię do zbiorowego kielicha świadomości ludzkości, tak aby każdy elektron cennej energii życiowej, uwolniony przez synów i córki Boga na ziemi w tym okresie czasu, był zaangażowany w ponowną kalibrację planetarnej sieci Matki Ziemi do najwyższych możliwych częstotliwości wszechogarniającej boskiej miłości naszego Boga Ojca Matki. Umiłowany Bóg Ojciec Matka, aby ludzkość zwycięsko zakończyła to święte przedsięwzięcie, proszę Was, abyście teraz wdychali najwyższe częstotliwości prany i witalności, które ludzkość jest w stanie uzyskać poprzez święty oddech każdego człowieka. Teraz, gdy ten pełen wdzięku święty oddech obmywa ziemię z każdym oddechem ludzkości, uwalnia nowe, znacznie rozszerzone modele świadomości sojuszu, jedności i szacunku dla całego życia z nowego planu działania Matki Ziemi na wypadek nieprzewidywalnych okoliczności. Z każdym świętym wdechem te nowe wzorce są teraz kodowane przez zbiorową jam jestem obecność ludzkości w sercu i umyśle każdego człowieka na ziemi. To budzi masę ludzkości do nowego i nieskończenie wyższego poziomu świadomości. Kolektywny jam jestem obecność ludzkości jest teraz dowodzona jednym głosem. Jam jestem kielichem i jestem świętym Graalem.
przez który przepływają teraz najwyższe możliwe częstotliwości wszechogarniającej boskiej miłości naszego Boga Ojca Matki, aby ponownie skalibrować planetarną sieć Matki Ziemi do planetarnej sieci wszechogarniającej boskiej miłości. Z każdym świętym wdechem ta nowa i pełna wdzięku częstotliwość miłości Boga jest nieustannie kodowana w planetarnej sieci Matki Ziemi i podnosi dzieło światła każdego człowieka na nowe poziomy nieskończonej doskonałości Boga. Ta częstotliwość boskiej miłości wzmocni działanie światła każdego człowieka w tysiące razy, każdego Bożego dnia. W ten sposób wykładniczo zwiększając zdolność ludzkości do dawania światła światu w sposób wykraczający poza wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyli synowie i córki Boga. I tak jest. Teraz w każdym płomieniu serca rezonuje głęboka prawda o tym, że nowa skalibrowana sieć planetarna wszechogarniającej boskiej miłości Matki Ziemi jest pomostem do wolności, przez którą ta błogosławiona planeta i całe jej życie wznoszą się teraz w najwyższej sfery doskonałości 5D, jakie kiedykolwiek znaliśmy. Z każdym świętym oddechem kolektywne jam jestem obecność ludzkości wdycha teraz do mentalnych i emocjonalnych warstw Ziemi błyskotliwe wzorce doskonałości dla nowego planu działania Matki Ziemi na wypadek nieprzewidywalnych okoliczności, jak orzekamy, jam jestem przyczyną wszechogarniającej boskiej miłości Boga, która jest teraz na zawsze zakotwiczona w planetarnej sieci Matki Ziemi. Z każdym wzniosłym świętym oddechem aktywuje podstawowe duchowe moce wszechogarniającej boskiej miłości Boga, nad którą Matka Ziemia i całe jej życie wznoszą się teraz w 5D wymiar krystalicznych częstotliwości nowej Ziemi. Wszechogarniająca miłość Boga Ojca Matki kwitnie teraz na Ziemi dzięki zbiorowej obecności ludzkości. Jam jestem obecność. Dzięki tej działalności światła ludzkość, Królestwo Żywiołów i Matka Ziemia wzrastają do wyższej częstotliwości świadomości, najwyższej miłości. Jam jestem teraz mistrzem miłości, którą zawsze miałem być. Jam jestem istotą miłością, która bierze na siebie odpowiedzialność za kochanie tej miłej ziemi i całego jej wolnego życia. Jestem jednym z tą błogosławioną planetą, a Matka Ziemia jest jednym ze mną. Jam jestem teraz nieustannie obdarzona potężnym polem mocy wszechogarniającej boskiej miłości Boga, niż kiedykolwiek wcześniej mogłabym otrzymać tą miłość. To pole siłowe nieskończonego światła pozwala mi osiągnąć wyższy poziom służby, ponieważ teraz jestem powołana do wzmacniania światła, które jam jestem dopełniającym świat. Umiłowany Bóg Ojciec, Matka i Legiony Światła, które pomogły ewolucji Ziemi w tym świętym dniu. Akceptuję, że ta działalność światła była zwycięsko zakończona przez Boga i będzie budować siłę i moc z każdym moim świętym oddechem. Tak to jest. Umiłowany jam jestem, umiłowany jam jestem, umiłowany jam jestem tym, kim jestem. Kochani, proszę, zachowujcie tą potężną aktywność światła w płomieniu serca swojego i napełniajcie ją każdym świętym wdechem, który wy robicie od tego momentu, aż Bóg zwycięsko dokona kolejnej równonocy marcowej.